2 lata temu postanowiłem za podwórkiem wykopać sobie 4 oczka do rozmnażania i hodowli ryb. Takie zwykłe 4 oczka mini stawki. Okryłem je folią, co nie do końca było dobrym pomysłem. Po roku postanowiłem tą folię wywalić, pogłębić oczka, zrobić mocne spadki, aby czapla nie miała jak ryb wyjadać oraz aby rybom nie zagrażała przyducha letnia lub zimowa. Jak i też wiadomo, aby w oczkach mimo ich rozmiarów było jak najwięcej wody. Po wykopaniu oczek i przez to, że brzegi były bardzo strome, ziemia zaczęła się obsuwać i zapadać. Jako że wcześniej nabyłem łowisko wraz z masą zalesionego terenu, tak postanowiłem owe drzewo wykorzystać do faszynowania, czyli wzmacniania brzegów przed obsuwaniem się ziemi. Sami zobaczcie, jak wyszło. Dobra, faszynowanie oczka trwa, mniej więcej tak, w sumie to pierwsza taka operacja. Naokoło paliki z drzew i pomiędzy nimi trzeba będzie starać się w miarę jako tako utknąć trochę krzaków. Bo jak widać, tam ziemia już trochę się zwaliła, bo było bardzo stromo. No i co, ogarniamy. Tu kolejne dwa oczka, tutaj będzie łatwiej, bo tutaj tylko tak siatkę się wyłoży, co zresztą widać, i tylko tak pod łukos się da, tutaj takiego dużego spadku nie ma. Najgorzej tutaj. Ale jak widać, jakoś idzie.
Małku będzie łapać, odsłonimy i gałęzie.
W sumie to na dwa sposoby zrobione, tutaj w ten sposób, a tutaj w ten, ale chyba ten będzie lepszy i tam pod spodem jeszcze da się gałęzie, których w sumie no jest tutaj trochę chłopaki nanosili. I powinno się nie obsuwać. Nie no, już nie ma jak się za bardzo obsuwać. No. No i faszynowanie w 3/4 skończone. Trzeba, że takie luki będzie pozamykać. No i gałęzie pod to wszystko dać. Z tej strony gałęzie są już dane, z tej też. Jeszcze z tamtej i z tamtej. Tak się prezentuje prawie zafaszynowane oczko wodne. Coś takiego. Głębokość około 3 metrów będzie. Tam kolejne dwa, które będą do faszynowania. W tym oczku plan jest taki, żeby hodować karpie butterfly, czyli po prostu bardzo malutkie karpiki butterfly wpuścić ze 100-200 sztuk i po prostu rok, dwa podhodować, jak podrosną. Niektóre dać do stawu, niektóre będą w sprzedaży. Tutaj prawie skończone, jeszcze tylko górą trzeba takie obramowanie dać oraz gałęzie pomiędzy, tak jak tutaj jest. No i dalej drugie oczko. Tutaj będzie łatwo akurat, tutaj siatka. Tu gdzie są takie lekkie spadki, to dajemy siatkę i trochę kołków, bo tutaj gdzie są takie, wiecie, lekkie, łagodne spadki, to się za bardzo nie obsuwa. Ale na przykład tutaj dalej, tutaj na przykład się obsuwa i to bardzo mocno, co zresztą nawet widać pewnie, że poobsuwało się trochę. Tak samo z tamtej strony. Na razie wypompowujemy wodę. Tu jest pompa, aby dało się wejść. No i tutaj będzie kołkami, tak wiecie, jeden przy drugim kołku. A tutaj chyba siateczka i kołki. Tam dalej będzie wszędzie siateczka, taka czarna, ogrodnicza i kołki naokoło. Więc to powoli, powoli coś tam zaczyna to jakoś wyglądać.
Te oczko w zasadzie skończone, teraz zostało drugie. Jako że tam się te brzegi zapadają, to trzeba mieć trochę gałęzi do faszynowania, no i sobie postanowiliśmy te gałęzie pozbierać. Najlepsze chyba gałęzie są ze sosny, modrzewia, z takich drzew iglastych, przynajmniej tak nam się na razie wydaje. I zbieramy te gałęzie, aby dać je między ziemią a tymi kółkami z drewna. No i jeżeli chodzi o faszynowanie, no to na razie jest to tyle. Zobaczymy, czy to się nie zapadnie, czy się nie obsunie. No jest to pierwsze faszynowanie, więc bardzo możliwe, że jest dużo błędów. Wiadomo, jak to pierwszy raz za coś się bierzesz. Tak czy owak na razie wygląda to tak. 2 tygodnie, to czy 3 tygodnie już tak to stoi. No i na razie nic się nie obsuwa, przestało się obsuwać. Tutaj jest oczywiście ziemia tam pod tym o, ale zablokowaliśmy ją tymi krzakami oraz kółkami. Sobie taką dróżkę zrobiliśmy, że sobie można normalnie przejść. No i drugie wygląda tak. No tutaj jeszcze zostało troszkę dorobić, więc jeszcze kawałek tutaj zejdzie, ale z tamtej strony już jest skończone. I obecnie wszystko gra, nic się nie obsuwa. Da się normalnie chodzić. Więc póki co tak to wygląda. Faszynowanie skończone. Dalej, tam jeszcze te trzecie oczko zostało, ale ono będzie pewnie robione dopiero za miesiąc. Mamy prawie koniec lutego. I tak się prezentuje sytuacja, więc w sumie to faszynowanie uważam mniej więcej za skończone. Czy się opłacało? Czy warto? Nie. Powiem wam, że zajęło to bardzo dużo czasu, chyba z 2 tygodnie, bo to trzeba było jeździć, nacinać te drzewa, wiecie, to nie jest tak, że to gotowe wszystko, tylko trzeba było jeździć na działki, swoje oczywiście, wycinać drzewo, zwieść te drzewo, pociąć je, dociąć. Bardzo dużo roboty, bardzo czasochłonne, dużo pieniędzy poszło na tak zwaną robociznę. No i w sumie, no drzewo darmowe w sumie było. I taki jest efekt finalny. W sumie nawet spoko to wygląda tak dla mnie. Tak się to prezentuje. Koszta dość spore, ale dzięki temu mamy, wiadomo, większy obszar, bo jest taki mocny spadek, większy obszar wody, więcej wody będzie. I co? No i to tyle, więc faszynowanie uważam za zakończone. Tam jeszcze tylko tam wystarczy trochę dorobić, no i tamto, ale to już za miesiąc. Więc tak wyglądał pierwszy odcinek z faszynowania. To tyle w tym filmiku. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Standardowo zapraszam w linki podane w opisie. Zapraszam też na drugi kanał, bo mam dwa kanały. Jeden taki typowy z łowienia ryb, a drugi taki o oczkach wodnych, o stawach, o akwakulturze, o hodowli ryb i takie tematy. Do następnego. No i linki podane w opisie, tam macie sklep, w którym między innymi kupicie wyposażenia do oczka wodnego, do stawu, między innymi wapno, kredę, karmy dla ryb, przyrządy do badania pH, no i całą masę innych takich, wiecie, akcesoriów, gadżetów do oczka wodnego, do stawu. Do następnego, yo!